Dobry wieczór, Kraków! Dobry wieczór, mój Kraków. Proszę Państwa, nic w życiu nie jest stałe i nie wolno się przywiązywać do czegokolwiek, dlatego że życie płynie jak rzeka. Jeśli ktoś za wszelką cenę chce zaznaczyć swoją historię, to jest tylko jak patykiem na wodzie. Trzeba pozwolić płynąć życiu. Wtedy nasze serca się pięknie dostrajają. Zmieniłam całe moje życie. Całe moje życie. Znowu. Myślę, że będę szczęśliwa tutaj. Jest mi tu cudownie. Nie wolno bać się zmian, proszę Państwa, bo one rozwijają, inspirują. Zakochałam się w Krakowie. W Krakowie. Mam wielką nadzieję, że chociaż dzisiaj w te walentynki Kraków odwzajemni tę miłość.